Witam na kanale BBQ Grill i nie tylko. Dziś będziemy robić makrelę wędzoną. Makrela była przez około 12 godzin, moczyła się w solance 10%. Po 12 godzinach wyjąłem makrelę z lodówki, obsuszyłem ręcznikiem papierowym i powiesiłem do wyschnięcia. Makrela już jest prawie sucha. Za chwilkę wyląduje w wędzarni. Będziemy ją obsuszać przez jakieś 30 minut w temperaturze 40 stopni. Później puścimy dym, podniesiemy temperaturę do 53 stopni, 55 stopni i będziemy wędzić około 3 godzin. Wędzarnię wygrzewałem około godziny w temperaturze 75 stopni, 70-75 stopni. Teraz poczekamy, aż troszkę spadnie temperatura do około 40-45. Wkładamy makrelę i będziemy ją obsuszać. Na wędzarni już jest 40 stopni. Teraz wrzucę rybki do środka. Niech się podsuszą jakieś 30 minut i później będziemy działali dalej. Makrele są już w środku. Będą pomału obsychać. Otworzę spust powietrza. Nadmuch. Grzałka grzeje. Teraz podsuszymy jakieś 30 minut i później będziemy działać dalej. Minęło 30 minut. Zobaczmy, w jakim stanie są rybki. Już są ładnie suche. Zamykamy. Będziemy puszczać dym i zaczynamy wędzenie. Zrębki olchowo-bukowe. Jakieś 3 godzinki wędzenia w temperaturze 55 stopni. I później na jakieś 20-30 minut podniesiemy temperaturę na 85 stopni. Na wędzarni mamy 54 stopnie. Minęło już 2,5 godziny wędzenia. Zobaczymy, jak wyglądają rybki. Już ładny kolorek. Już prawie by były. Jeszcze poczekamy jakieś 30 minut. Minęło już 3 godziny wędzenia. Temperatura 50-55 stopni. Zobaczmy, jak wyglądają nasze rybki.
Dymu pełno. Rybki już mają ładny kolorek. Także już jest pora podnieść temperaturę na 85 stopni. Jeszcze przytrzymamy około 20 minut i kończymy wędzenie. Temperaturę ustawiamy na 85. Wędzarnia się nagrzewa. Minęło 20 minut w temperaturze 85 stopni. Rybki powinny być już gotowe. Wyglądają ładnie. Wyłączamy wszystko i zostawiamy, żeby sobie troszkę odpoczęły. Zobaczmy efekt naszego wędzenia. Są tyle co wyjęte z wędzarni. Teraz dochodzą w temperaturze około 5 stopni. Ładny kolorek. Poczekajmy, aż dojdą i jutro rano spróbujemy, jak wyszły.